Kiedy byłem mały, bardzo lubiłem chodzić po szafach. Pamiętam, że pewnego dnia, e, otwierając szafę mojej mamy, natknąłem się na taką małą książkę. E, był to Atlas Świata, stary radziecki Atlas Świata, z którego to korzystała w trakcie edukacji e, moja mama. E, Generalnie na jednej z pierwszych stron tego atlasu znalazłem mapę Układu Słonecznego, czyli coś, co mnie zafascynowało, coś, co e, stało się tym inicjatorem, który powiedział mi: interesuj się tą astronomią. I od tego momentu e, moja pasja się rozwija. Kiedy nadszedł taki decydujący moment w mojej pasji, wiedziałem, że niezbędnym wydatkiem w przyszłości będzie zakupienie teleskopu. Dotychczas korzystałem ze sprzętu szkolnego, który został mi wypożyczony, ale jak wiadomo, wszystko co dobre kiedyś się kończy. Szkołę skończyłem i sprzęt musiałem zwrócić. A w związku z tym, że jestem także popularyzatorem astronomii, jakby no niezbędnym zakupem był dla mnie teleskop. Kupiłem go, jest to ten, który stoi obok mnie. Można przez niego zaobserwować właściwie wszystko, czego dusza zapragnie, począwszy od planet, przez gwiazdy, sztuczne satelity, księżyc, słońce, a zakończywszy może nawet na sąsiadkach, które przebierają się w oknach, chociaż ten ostatni aspekt należy potraktować z odpowiednim dystansem. W gruncie rzeczy teleskop to takie przedłużenie gołego oka obserwatora, który przecież posiada swoje ograniczenia, bo nie jesteśmy w stanie zauważyć szczegółów będących na tarczy Księżyca, a przy pomocy takiego teleskopu, owszem, jest to możliwe. Zresztą nie tylko Księżyc, ale także planety ujawniają swoje szczegóły. Dla przykładu Jowisz pokazuje swoje pasy, Saturn pokazuje pierścienie, a Międzynarodowa Stacja Kosmiczna daje się zaobserwować jako satelita z panelami słonecznymi.
Jednak jak to mówią, nie samym teleskopem operuje miłośnik astronomii. I najlepszym tego dowodem jest moje portfolio, które zawiera szereg, że tak powiem, wspomnień związanych z wydarzeniami, które miały miejsce, w których uczestniczyłem jako właśnie reprezentant tych, którzy się astronomią interesują. No, dla przykładu na pierwszych stronach mamy takie zdjęcia, które pokazują mnie w akcji popularyzatorskiej, gdzie miałem okazję obserwować pewne zjawiska z uczniami pobliskiej szkoły. Pierwszy artykuł w gazecie lokalnej, co prawda, ale też jest to jakiś sukces. Ogółem muszę się pochwalić, że miałem okazję być także w rozmowach w toku jako uczestnik z moim tatą. Myślę, że gdyby nie to, to nie byłoby mnie tu dzisiaj pod tytułem miłośnika astronomii, ale interesowałbym się zupełnie innymi rzeczami i to byłaby taka swego rodzaju e, prawda. Oczywiście każde z tych wydarzeń, w których brałem udział, daje mi swojego rodzaju napęd do działania. Jest takim motorem do podejmowania wyzwań popularyzatorskich, jeżeli chodzi o astronomię, no i do podejmowania też własnych jakichś tam e, oczywiście celów, które sobie w tej astronomicznej przygodzie oczywiście objąłem. Masa, masa, jest tego masa naprawdę.